Hej, yo, siemanko, z tej strony Fury, a dzisiaj, zag- a dzisiaj nie będziemy w nic grać, bo dzisiaj jest taki smutny odcinek. Co się dzieje? E, Co się dzieje z moim kanałem, co się dzieje ze mną? E, aktualnie nie wiem, bo mówię wam zawsze, że będą odcinki co dzień, a to się zmienia w tygodnie i się bardzo z tego powodu nie cieszę, bo ja bym chciał, żeby by wam żeby mieliście codziennie odcinki, ale no niestety nie mam takich szans. No i dlaczego założyłem ten kanał? Niektórzy, niektóre osoby wiedzą, dlaczego bo założyłem nowy kanał, bo, bo tamten kanał, no mm, jakby nie mogę tak zdradzać, co się tam działo na tym kanale. Bardzo. Także jeśli zostawicie tutaj dwadzieścia łapek, myślę, to nagram nagram, ja będę miał wolny, wolny czas dla was odcinek, co się stało z moim starym kanałem, czego na tamtym kanale nie nagrywam, na tym Jaguary, co ma sześćdziesiąt subów. No, mm, będzie oczywiście zawsze, będziecie, będzie film. Zawsze będzie. Jeśli będę mógł już, jeśli będę mógł, to chyba jutro o szesnastej. Jutro o szesnastej e, czekajcie na nowy film, prawdopodobnie na pewno będzie, coś was nie okłamie. No i subskrybujcie ten kanał, bo brakuje nam dziewięć subów do sześćdziesięciu. I tak, i zrobię właśnie wam niespodziankę, czyli specjal na pięćdziesiąt subskrypcji, bo wbiliście to w szybkim tempie, czyli niektóre osoby e, wiedzieli o tym kanale i z tego starego kanału przeszli tutaj. No, także zostawcie łapeczkę w górę, dwadzieścia łapeczek w górę i mówię historię o moim starym kanale. Także no, także subskrybujcie, lajkujcie i czekajcie na więcej filmów, także siema!